Hej, cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, dzisiaj będzie krótko. Dzisiaj, moi drodzy, będzie krótko też z jednej przyczyny. Z tej przyczyny, że jest... Z tej przyczyny, że... E, z tej przyczyny, że już mi się spać chce, bo jest wieczór. Już późny wieczór, zresztą jak widać, która jest godzina. Nie wiem, czy to widać na tej kamerze, czy nie. Powinno być widać. Jest po prostu dosyć późno, nie? Więc powiem krótko. Moi drodzy, człowiek to jest człowiek ogólnie rzecz biorąc, niezależnie od wszystkiego, tego co mówi i tak dalej, a przynajmniej tak mi się wydaje, bo moi drodzy, ilu z was boi się ciemności? Ilu z was może powiedzieć, tak, boi się ciemności? Ilu? Bo ja, moi drodzy, wam powiem, że tak, ja też nie boję się ciemności, ale tak mogę, ale człowiek świadomie się nie boi się ciemności, ale człowiek podświadomie, z dużym naciskiem na podświadomie, jednak się jej boi. Dlatego, że to poczucie strachu przed właśnie ciemnością jest, moi drodzy, jest takim pierwotnym instynktem, tak, który został ukształtowany wiele set tysięcy lat temu, kiedy nasz przodek zamieszkujący jaskinię musiał się bronić przed drapieżnikami. I fakt, że w ogóle, że było ciemno i nie było nic widać, w ogóle ten fakt właśnie, że było ciemno, nie było nic widać, sprawiał, że człowiek przez właśnie w sobie rozwinął coś takiego jak strach przed ciemnością. I nawet jeżeli teraz się nie boi się ciemności, to w podświadomości jeszcze ten strach jest, on tam będzie. Ponieważ to jest coś, to jest ta właśnie ta cecha, ten strach, ten pierwotny strach sprawia, że jesteśmy w stanie przeżyć. Ponieważ, moi drodzy, podświadomie każdy boi się ciemności.
Wiecie, nawet jeżeli powiecie, nie boicie się ciemności, to jest to prawdopodobnie jest to przez was właśnie prawdopodobnie, właśnie dlatego tak mówicie, że się tej ciemności nie boicie, bo świadomie, faktycznie człowiek świadomie nie boi się ciemności, ale w podświadomości, moi drodzy, jest wszystko to, czego o sobie nie wiemy. Podświadomość właśnie na tym polega, że w podświadomości są wszystkie nasze cechy, o których nie wiemy. I strach przed ciemnością jest właśnie jedną z takich cech. A ilu z was może się zgodzić, że czasem się boi się ciemności? Nie wiem. Ja, moi drodzy, w każdym razie ciemność mnie nie przeraża, świadomie mnie nie przeraża, ale w podświadomości to może być różnie. No i to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.